Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Szanowni Państwo, zapadła dzisiaj decyzja całkowicie bezprawna, decyzja, która jest kolejnym krokiem w stronę likwidacji polskiej demokracji, no bo pozbawienie jednej ze stron politycznego sporu właściwego dla demokracji środków finansowych jest niczym innym jak w gruncie rzeczy likwidacją zasady równości konkurujących formacji politycznych, a więc za tym idzie i to, że jest to w gruncie rzeczy bardzo mocne uderzenie albo wręcz likwidacja mechanizmu demokratycznego. My oczywiście się będziemy bronić, do tego jeszcze wrócę. Ale chciałbym powiedzieć najpierw o sprawie, która jest ważna, chociaż dotąd nigdy tego rodzaju informacji nie przekazywaliśmy, ale można powiedzieć, że tutaj nasza cierpliwość się skończyła. Za tą decyzją stoją konkretni ludzie. Oczywiście za nimi też pewnie stoją jacyś inni ludzie, ale chcę wymienić nazwiska tych panów, bo to są sami panowie. Są to panowie Ryszard Balicki, Ryszard Kalisz, no najbardziej znana spośród tych postaci, Paweł Gieras, Maciej Kliś i Konrad Składowski. Ci panowie stanowią tą pięcioosobową większość Państwowej Komisji Wyborczej, która podejmuje tego rodzaju decyzje. Ja przypomnę, że w Państwowej Komisji Wyborczej pana Kalisza być nie powinno z tego względu, że jego partia nie ma dostatecznej ilości głosów, dostatecznego procentu głosów w Sejmie, żeby mieć tego rodzaju możliwość, jak wysłanie swojego reprezentanta do Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast naszej partii ze względu na liczebność nadal należy się czwarty członek, więc ta proporcja powinna być całkowicie inna. Myśmy zwrócili się w tej sprawie do marszałka Sejmu Hołowni, no ale otrzymaliśmy odpowiedź, można powiedzieć, odmowną. Chciałbym też Państwu powiedzieć, że w tej chwili mamy do czynienia z taką sytuacją. Jeżeli chodzi o pierwszą decyzję Państwowej Komisji Wyborczej, to znaczy tą, która odbierała nam pieniądze za wybory prezydenckie, właściwie za wybory parlamentarne, przepraszam, to mamy decyzję prawomocną i decyzję pozytywną dla nas. To jest decyzja Sądu Najwyższego, której nie ma żadnego odwołania i która to decyzja powinna być zatwierdzona, ale to nie jest zatwierdzenie fakultatywne, tylko obligatoryjne. To jest obowiązek prawny. Po prostu Państwowa Komisja Wyborcza powinna wobec tego zmienić swoją decyzję poprzednią i przyznać nam odpowiednie pieniądze. Nie wykonała tego obowiązku prawnego, czyli popełniła przestępstwo. Oczywiście chodzi o tych, którzy głosowali za taką decyzją, z artykułu 231 Kodeksu Karnego. Niedopełnienie obowiązków i przekroczenie uprawnień w tym wypadku. Jeżeli chodzi o decyzję drugą dotyczącą subwencji dla partii, to mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której mamy jedną decyzję negatywną, to znaczy decyzję Państwowej Komisji Wyborczej, opartą zresztą o tą pierwszą decyzję negatywną dotyczącą środków za wybory parlamentarne. I nie mamy decyzji prawomocnej, bo taką prawomocną decyzją jest dopiero decyzja Sądu Najwyższego. Są dwie sytuacje, w której można nie wypłacić te pieniądze. Pierwsza z nich to jest sytuacja, w której partia polityczna w ten sposób ukarana nie odwoła się do Sądu Najwyższego. No taka sytuacja nie zachodzi, od obydwu decyzji żeśmy się odwołali. A druga, że Sąd Najwyższy potwierdzi decyzję PKW. W pierwszym wypadku nie potwierdził tej decyzji i nakazał wypłacenie, a w drugim wypadku ta sprawa nie była jeszcze przez Sąd Najwyższy osądzona. Czyli krótko mówiąc, przez cały czas pieniądze powinny płynąć. I taka była zresztą praktyka poprzednia. Na co powołuje się ta grupa w PKW? Otóż na rzekomą nielegalność tej Izby Sądu Najwyższego, która podejmuje decyzję, czyli kontroli nadzwyczajnej i spraw społecznych. Otóż ta izba podejmowała wiele innych decyzji odnoszących się do takich samych spraw i choćby w nieodległym czasie, mówię o czasie wstecz, podjęła takie decyzje w stosunku do Konfederacji, do partii Jarosława Gowina, pod jej kolejną nazwą, już w tej chwili nawet tej nazwy sobie nie przypominam. I te decyzje zostały wykonane. Czyli mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że kiedy Władzy nie przeszkadzają te decyzje, to ona je uznaje i uznaje, co za tym idzie także i tą Izbę. Dotyczy to także tej decyzji, która odnosiła się do ważności wyborów parlamentarnych. Natomiast kiedy jej się te decyzje nie podobają, to po prostu ich nie wykonuje. No to jest odrzucenie samej zasady obowiązywania prawa. To już nie jest nawet łamanie praworządności, to jest coś, co jest jeszcze krokiem dalej idącym niż łamanie praworządności. Taki mamy dzisiaj stan w Polsce i oczywiście ten stan nie ma nic wspólnego z państwem prawa i z państwem demokratycznym. Ani z jednym, ani z drugim. To jest uderzenie i w państwo prawa, i uderzenie w tej chwili zupełnie bezpośrednie w demokrację. Dlatego protestując przeciwko tego rodzaju działaniu władz, chciałbym dodać, że dzisiaj jedyną szansą dla funkcjonowania procesu demokratycznego, w tym wypadku to jest to, co jest istotą procesu demokratycznego, a więc wolne wybory, w tym wypadku prezydenckie, ale także oczywiście parlamentarne, samorządowe i europejskie, mogą być w Polsce przeprowadzane. Oczywiście chodzi w najbliższym czasie o wybory prezydenckie, tylko wtedy, jeżeli społeczeństwo udzieli nam poparcia. Społeczeństwo, zdaje się, przynajmniej wielu naszych zwolenników zrozumiało, że ta decyzja pierwsza Sądu Najwyższego oznacza, że będziemy otrzymywali pieniądze, więc bardzo chcę powiedzieć jasno, że my tych pieniędzy nie otrzymamy i nic nie wskazuje na to, żebyśmy je kiedykolwiek przy tego rodzaju kształcie Państwowej Komisji Wyborczej i w ogóle przy tej władzy otrzymywali. Stąd apel o to, żeby wpłacać pieniądze. To są w tej chwili w istocie pieniądze na kampanię Karola Nawrockiego. Tej kampanii nie da się przeprowadzić bez pieniędzy. Taka jest po prostu sytuacja i w Polsce, i w każdym innym kraju demokratycznym. Stąd ponawiam ten apel. To dzisiaj jest naprawdę najważniejsza sprawa. Najważniejsza sprawa dla przyszłości polskiej demokracji, polskiej wolności, polskiej praworządności, dla losów nie tylko Polski jako państwa, ale także dla losów poszczególnych Polaków. I stąd powtarzam, to jest apel bardzo mocny, bardzo zdecydowany. Potrzebujemy tego nie dla siebie, potrzebujemy tego dla Polski. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Proszę państwa, wszelkie informacje dotyczące tego, jak dokonywać wpłat, jak tytułować przelewy, są w naszych mediach społecznościowych, na naszej stronie internetowej.